Pozdrawiam bardzo serdecznie z ulubionego przez nas tarasu tutaj na rufie statku Celebrity Ascent, który stoi w tej chwili, jak widać pewnie po tych meczetach w Istambule. Mieliśmy bardzo ciekawe doświadczenie z Karoliną, bo chodziliśmy po mieście, po starym mieście, w bardzo różnych miejscach i zawsze w tak różnych miejscach zaskakuje nas, w jak bardzo różny sposób różni ludzie żyją, jak walczą tak naprawdę o przeżycie, jakie mają podejście do życia, jak wygląda ich typowy dzień i najważniejsze rzeczy. I to bardzo wzbogaca, bo trzeba sobie uświadomić, że jest znacznie więcej niż jeden, dwa albo trzy sposoby na spędzanie naszego życia na tym świecie. I bardzo, bardzo ważną rzeczą jest, żeby móc sobie wybrać. Myślę, że my jesteśmy uprzywilejowani w ten sposób, bo urodziliśmy się w Europie, mieszkamy w miarę przyzwoitym państwie, jakby na to nie patrzeć, i każdy z nas może sobie wybrać ścieżkę życiową, dopóki jest zdrowy na ciele i na umyśle. Bardzo mało ludzi robi z tego użytek, ale to już jest inny temat. Jeżeli tak mało ludzi robi z tego użytek, to jest tym większa szansa dla tych, którzy nie boją się tego spróbować, nie boją się tego zrobić. Także serdecznie zapraszam do zastanowienia się, zastanów się nad tym, czego naprawdę chcesz w życiu, czy życie, którym żyjesz teraz, to jest twoje życie, to życie, które chciałbyś żyć, a w ogóle rozejrzyj się po kręgach różnych znajomych i zastanów, czy jest w ogóle ktoś, z kim zamieniłbyś się na życie. Ja mam bardzo wielu znajomych w bardzo różnych kręgach, bardzo ciekawych ludzi, ale powiem szczerze, nie znam ani jednej osoby, z którą zamieniłbym się na życie. I polecam ci, żebyś w twoim życiu też do takiego momentu kiedyś doszedł. Pozdrawiam serdecznie, dobrej nocy.